Siemaneczko, ja jestem Agentix. Dzisiaj będziemy grali w Bedwarsy na solówkach. Ja będę próbować wygrać gierkę, w ogóle nie używając, w ogóle, w ogóle nie używając shifta. Może to się wydawać trudne, ale dla mnie to będzie nawet łatwe. Więc to tutaj, żeby wam udowodnić, czy shifta nie będę używać, to wam tutaj zjadę. I ja normalnie mam shifta na X-ie, ale sobie dam na P na przykład, żeby go nie klikać tam czy coś. Nie wiem, nie mam pomysłu na jaki klawisz, ale tego P raczej bym nie klikał, więc no to chyba takie w miarę logiczne. Dobra. Poza tym byłoby to chyba nawet trudniejsze niż normalna gra. W ogóle spadłem, budując się w ten sposób śmieszny. Nie wiem, czy gościu do mnie będzie lecieć, czy jest po prostu no, szczerze nie najmądrzejszy i zostanie w bazie. Chyba jednak to drugie, więc teraz mam łatwiutko, żeby mu polecieć i rozklepać wyrko go zresztą też. Nie wiem, czy on łóżeczko od góry obudowuje, czy nie. Nie, obudował od góry. Ale mu już niszczę obudowę, więc pyk. Ej, no nie no, myszka mi zjechała z tego. Dobra, pyk, nie masz łóżeczka. Ja może tutaj jakoś cofnę i zobaczmy, co on zrobi. O nie, o nie, mam nadzieję, że go rozklepię. Nice, pierwsza osoba rozklepana, nie używając shifta, więc no, już tutaj mi całkiem nieźle idzie. Kupuję teraz refila i te itemki takie stąd. Dobra. Więc tutaj jeszcze kupię sobie T N T. T N T. Pyk. O. T N T jest najbardziej chyba spoko rzeczą na Bedwarsach, jeśli chodzi o takie wygrywanie, bo to tak ułatwia. Jak gościu ci wbi-, jak wbijasz do gościa, to jest spoko. W ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz dzwoneczka, jeżeli tego nie robicie, no. Bo, bo jak nie macie dzwoneczka, to żadne powiadomienie nie przyjdzie. Nie będziecie wiedzieli, że gram bez shifta na przykład, albo że live'a robię. No, więc dzwoneczek to taka teraz bardzo ważna rzecz. Więc nie zapomnijcie go kliknąć, no i zostawić też łapeczki. A ja teraz lecę już obsydian sobie załatwić i wygrać bez żadnych problemów. Dobra, lecę tutaj, pyk, pyk, lecę do góry i, i z obsydianem to jest sto procent wygrana. Tak, to jest, to, to jest gwarantowane, że się wygra, jak ma się obsydian. Pyk, pyk, już obi, tutaj obsydian leci. Gościu, tutaj możesz sobie iść normalnie. Do każdego to jest tak. I nic nie zrobisz. Mam obsydian, jestem normalnie królem Bedwarsów teraz. O.
Obsydian najlepszy. Teraz generator zbieram i mam no, sporo złota, bo mogę kupić sobie secik i jeszcze dodatkowo firebola za żelazo. Więc kolejna fajna rzecz. I pyk, przeskakuję i lecę chyba... A mogę do żółtego pójść, bo on mi się wydaje trochę lepszy od białego. A biały właśnie słabszy od tego żółtego, tak przynajmniej. Tak oceniając ich jakoś. Dobra. I lecę teraz w ogóle do gościa. Pyk, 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 pyk. I jestem już praktycznie. I on w ogóle łóżeczka nie ma ubudowanego, a to dla niego trochę strata, bo mu już rozwaliłem łóżko. I nie ma typek łóżka. Co teraz zrobi? To pewnie będzie kombinować, jak tu wygrać. W ogóle biały gość go rozwalił. Ja mam jakiś ciekawy pomysł, jak gościa z białych zabić. Więc może kupię po prostu sporo, sporo <laughs> fireballi i wtedy go spróbuję jakoś rozklepać nimi. Albo golema, nie wiem, coś śmiesznego wymyślę. Jakiegoś trolla by na nim wypadało zrobić. Dobra. Pyk, pyk. I lecę do niego. Myślałem, że ten challenge będzie tak troszkę trudniejszy, a to jest po prostu prościutkie. No ale w końcu jak się ma takiego skilla jak ja, no to praktycznie każda rzecz na Bedwarsach jest prosta. Dobra, lecę tutaj do gościa. Tutaj <laughs> do jakiego gościa? Od gościa od diaksików miałem na myśli. Teraz lecę do normalnego, do tego właściwego. Zobaczymy, jak on w ogóle się bije. Dobra. A tego się chyba trochę pan nie spo... Łe, gościu jest dobry. Gościu jest dobry. Więc trollować go będzie ciężko raczej. Ale dla mnie on jest i tak mimo wszystko słaby. No bo kto jest dla mnie dobry? No, tylko gracze, którzy mają no, więcej gwiazdek ode mnie. Nie, w sumie gwiazdki tak nie pokazują skilla. Po prostu jacyś dobrzy gracze. O, ja się mogę z nim pobawić teraz. Ej, gościu, gościu. Ej, ten gościu teraz się normalnie postarał. Więc ale ja muszę mu uciec mimo wszystko. Gościu, ty tutaj chciałeś mnie zabić? Ej, no tam zjeżdżaj palgumy, typie. Dobra, czy tutaj mi się już skok skończy chyba? Tak, powoli. W ogóle miałem farta, że teraz przeżyłem. Myślałem, że już umrę, jak podskoczę, ale jeszcze przeżywałem, więc no trochę dziwne. Jem tego refila. Teraz mogę lecieć na gościa. Ej, wynocha. Wynocha z tymi klocami. Ła. Ja chciałem z shiftem się budować, a tu nie mam jak. Typie, wynocha. Też jeszcze raz ci mam powiedzieć. Tak go zabiłem, tak, zabiłem go. Ja się z nim chcę jakoś pobawić, powysadzam mu most może.
O, pyk. Może tak się nabierze? Nie, nie nabrał się na to. Czemu się nie nabrałeś? Gościu, gościu. Dobra, a może teraz cię bardziej to nabierze? O, a ja sobie rozkopię twoje łóżeczko i na nim postoję. Ej, ej, zobaczymy co zrobi. Zobaczymy co zrobi. Ja może, może mam pomysł. Ciekawe, czy on wie, że tutaj można... A nie, nie mam shifta. Tam ciężej będzie wejść. Nie, on tutaj mnie zauważy w sekundę. Normalnie mógłbym gościa tak sprankować, że bym mu się tutaj wbił. On by tego raczej nie ogarnął. Jemka. Jemka, typie. O nie, gościu się ogarnął, gościu się ogarnął. To niedobrze, to niedobrze bardzo. Jeśli dla niego dobrze, dla mnie najgorzej. Dobra, ja mu ucieknę o w ten sposób. No i na co liczysz? What are you waiting for? Na co czekasz teraz? Ej, na co czekasz? Chodź tu, chodź tu, typku. Typek ewidentnie się mnie boi. Wie, że jestem dobry, ale wie, że ma jakieś szanse mnie zabić też. No i właśnie mu się udało teraz mnie zabić. Ale jak ja udam się na środek i zbiorę jakieś fajne rzeczy, to uu, gość ma trochę problem wtedy. No, to kto mnie może zabić? Tak grający troszkę gorzej ode mnie. Tak na dłuższą metę to on mnie nie zabije. Ale tak pojedynczo mu się udaje. Czasami, czasami. Nie mówię, że zawsze. <laughs> Dobra, tutaj lecę, w ogóle się wrócę na moje emeraldziki tutaj normalnie. Panie. W ogóle on zebrał emeraldy? Ej, ten gość musiał zebrać emeraldy. Bo powinny być pełne. Raczej ja tutaj nie byłem dziesięć sekund. A bardziej u niego. Jo, ziomku. Jo, ziomek. W ogóle on spadł tak sobie sam z siebie. A budował się z shiftem, ale nubek. Dobra, wrócę się tu jakoś. Jakoś polecę. Może bym... Nie, w sumie nie mam co kupować potek. Potki mi się nie przydadzą. Kupię sobie jakiś secik i... Lepszy pomysł. Secik i potkę na niewidzialność. O, to jest dobry zestaw. Albo jak mnie nie będzie stać, to chociaż na skoczność. Chociaż na skoczność, poteczkę. Poteczka na skoczność. Oje. Oje, boy. Dobra. Lecę tutaj. I gościu w ogóle nie chce walczyć ze mną. A się poddał. Typie, poddałeś się? Nie poddał się. Dobry gość. Dobry, nie poddaje się. Ja takich ludzi lubię, co się w ogóle nie poddadzą. Możesz ich zabić tysiąc razy. Oni wierzą, że ty... Ja wygram w końcu. W końcu mi się uda. Lubię, jak ktoś tak gra. Ja teraz schowam rzeczy. Okej. Schowam moje rzeczy. Dobra, zabijaj mnie. Zabijaj. <laughs> No to ja mu w zasadzie podziękuję. On liczył, że coś dostanie. <laughs> Pierwszy troll udany. Teraz muszę zebrać klocuszków. To odbiorę. Panie, już secik za emeraldy. Co ty na to? Ej. <laughs> Zaraz mogę go zapytać. Well, ej, gościu, zapytam się. What do you think about my diamond armor? To znaczy, co sądzisz o mojej diamentowej zbroi? <laughs> Ciekawe, jak na to zareaguje. Ciekawe, co odpisze. Niech odpisze coś śmiesznego. <laughs> Ale chciał mnie nabrać teraz, ale troszkę mu chyba nie wyszło. I bardziej ja go nabrać. Brał. Chciałem na jego pułapkę własną. To byłoby śmieszne. Ej właśnie, nabieranie ludzi w ich własne pułapki jest najlepsze. Serio, zlagowało mnie jak skakałem. Spacji mi nie zaliczyło. Ale teraz zlamiłem się, muszę przyznać. A i gość mi tutaj wbija. To niech sobie wbija. Dobra, chciałbym mu napisać, że tutaj ma niespodziankę normalnie. There is sup... O, napisałem mu, że tu jest dla ciebie niespodzianka. <laughs> Ciekawe, co on na to, co on na to. No, skocz tam, typku. Ej, czemu on nie chce schodzić? Dobra. O, zabiłem go. A powinienem iść go wykończyć, bo mi się już nudzi go niezabijanie. Myślałem, że sobie się z nim pobawię, ale on się nie chce bawić ze mną. Najwyższy czas go wykończyć. Tutaj nie masz już życia, gościu. Muszę go pierw namierzyć. Tam jest jego wysepka, to tam biegnę. I zaraz on będzie nieżywy. Będziesz nieżywy. Gwarantuję mu, że będzie nieżywy. Jako ten Final Dead. Już. O. Nie, jest, mam go. <laughs> Strapowałem go śmiesznie, zobaczcie. <laughs> A, gościu. Pyk, łap. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Teraz muszę mu lecieć łóżko zniszczyć. Pyk, nie ma łóżka. Nie ma łóżka gość, ale mnie może rozklepać. Ej, wygrałem, nice. Nice. Myślałem, że już mnie zabija, ale zostało mi tak mało H P. Dobra. Ej, to było serio niezłe. Sądziłem, że trochę gorzej mi może wyjść i mogę nie wygrać. W każdym bądź razie to by było na tyle. Ja byłem Agentix. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Yo!